Cześć, siemanko, kolejny filmik, kolejne ciekawostki. Dzisiaj pogadamy sobie trochę, jak podłączyć subwoofer prosto do Mazdy bez systemu Bose, więc nie będę tutaj zbędnie przeciągał, tylko Wam pokażę co i jak. Wyciągamy schowek, tak jak już Wam pokazywałem. Wyciągniemy schowek, zanurzamy się do schowka i skręcamy w prawo. I z prawej strony, jak widzicie, jest taka biała kostka. To jest kostka wpięta do modułu antenowego bądź radiowego. Jedni mówią tak, drudzy tak. Więc yy, różnie na to mówią. I tam idą przewody głośnikowe. Ja Wam wstawię yy, rozpiskę, yy, który przewód do czego służy i od czego jest. I sobie według tej rozpiski możecie podłączyć. Najprostszym, yy, najprostszym rozwiązaniem jest konwerter high-low, który podłączacie po prostu pod yy, yy, przewody głośnikowe, no i prowadzicie sobie przewód sygnałowy do bagażnika plus z akumulatora, masa z blachy, jak wiadomo, i subwoofer Wam będzie chodził. To jest taka najprostsza, najprostsza metoda, żeby sobie podłączyć subwoofer w Maździe. Ale ja poszedłem krok dalej i zamontowałem procesor dźwięku. To jest takie urządzenie, coś takiego, i do niego mam podłączone wszystkie kanały, przednie i tylnie, z czego już zweryfikowało mnie mazdowskie nagłośnienie, że tylnie kanały się do niczego nie nadają. A dlaczego? Bo Mazda sobie wymyśliła, że tylnie kanały obetnie z dolnego pasma i praktycznie w ogóle basu nie ma na tych kanałach. A miałem niecny plan, że sobie podłączę przód pod przednie e, głośniki, tył sobie podłączę, na tył sobie podłączę subwoofer pod tylnie kanały. No i tak mnie zweryfikowało, że, że musiałem wszystko podpiąć pod przednie kanały, bo Mazda sobie tylnie kanały po prostu obcięła z dolnego pasma. No i tak to mam z przodu podłączone właśnie do, do tej kostki, a z tyłu, z tyłu wygląda to tak, że wychodzą nam już tutaj przewody do wzmacniaczy. Ja mam dwa wzmacniacze, jeden wzmacniacz na przód, drugi wzmacniacz napędza mi subwoofer.
To jest procesor ośmiokanałowy, więc można tutaj robić naprawdę cuda z tym dźwiękiem i można sobie pod, pod, podłączyć nawet zestaw trójdrożny, robić sobie takie naprawdę fanaberie z tym dźwiękiem, że masakra. Tutaj obok jest też wejście A U X i tu wam właśnie, tak jak pokazywałem już na tym filmie, co ta paczka przyjechała, do tego właśnie służy, służyć mi będzie ten przewód. To sobie wepnę i z drugiej strony na mini jack podłączę sobie dowolne do źródło dźwięku. A dlaczego tak zrobię? Dlatego, że przez Bluetooth i przez jakieś inne to Bluetooth, no, no tak jak macie Bluetooth, puszczanie dźwięku, jest ta jakość dźwięku jeszcze bardziej obcinana, a tak podłączam prosto źródło dźwięku pod y, procesor dźwięku. Ze źródła dźwięku wpada dźwięk prosto do procesora i z procesora prosto na wzmacniacza, więc ten dźwięk jest mniej stratny niż y, taki, który idzie przez telefon, później przez Bluetooth, później przez ten mod-, moduł radiowy, później dopiero do procesora i z procesora dalej. A tak idzie prosto do procesora i od razu na wzmacniacze i na głośniki. I co można w tym, tym procesorem zrobić? Ja wam odpalę tutaj komputer i wam pokażę, co tu można zrobić. Odpalamy sobie program i tu mamy program do procesora. Łączymy się przewodem z procesorem i możemy cudować naprawdę wszystko, sterować każdym głośnikiem z osobna, co nam się żywnie podoba. Ja na tą chwilę mam ustawione cięcia, nie patrzcie na to, bo to są, bo on teraz jest odłączony, więc to są takie tutaj standardowo po włączeniu programu. I mam cięcia ustawione na przednie głośniki, yy, cięcia na subwoofer, yy, czyli low pass filter i high pass filter. No i mam jeszcze ustawione czasówki. O co chodzi z tymi czasówkami? Czasówki to jest, to chodzi o to, że żeby siedząc na miejscu kierowcy równo do Was dźwięk docierał z, z lewej strony samochodu i z prawej strony samochodu. Żebyście naprawdę czuli, że ten dźwięk jest taki równy i równo dochodził z każdej strony. No jest zabawy z tym. Ja i tak będę jeszcze jechał do jakiegoś speca, który naprawdę się zna na strojeniu i wystroi mi to i mikrofonem i, i, i tak naprawdę, bo Chciałem to sobie robić sam, czytałem o tym wszystko, bym musiał pokupować mikrofon, jakieś karty dźwiękowe. No jest trochę z tym zachodu i zabawy. Stwierdziłem, że no to jednak aż tak za bardzo nie chcę się w to wplątać. Nie jest to aż tak dla mnie, jak wiadomo, no nie muszę się na wszystkim znać. To co umiem, to umiem, a nie wiem, jakoś nie, nie. Może nie mam też czasu, żeby ciągło mnie, żeby, żeby, żeby to nauczyć się tego i to robić, także wolę, niech ktoś mi to ustawi. Ja ustawiłem sobie na tyle, ile potrafiłem, a resztę mi zrobi jakiś profesjonalista. Do tego procesora mamy jeszcze taki pilot. Ja go zamontowałem tutaj. Tutaj pod tym jest y, gniazdo zapalniczki, ale ja go nie używam. Y, odkąd kupiłem samochód, ani razu go nie używałem, więc poprowadziłem od procesora przewód tu w tunelu. Wyprowadziłem go sobie i on jest tutaj do góry przyklejony na taśmę dwustronną. I co tu możemy robić? Tu możemy ściszać, możemy sobie osobno głośność subwoofera ustawiać jak chcemy. Jak mówiłem, jedzie teściowa, to bierzemy na dół, nie jedzie, to bierzemy do góry. Tutaj mamy presety, czyli takie ustawienia, które możemy sobie parę ustawień tego procesora zapisać i z każdego ustawienia później skorzystać. Tutaj mamy wejścia, to jest wejście wysokiego poziomu, czyli mam teraz z głośników podłączone. Tu jest po Bluetooth z procesora, jakbym dokupił taki, jest taki dongle, żeby podłączyć do procesora i wtedy można po Bluetooth od razu z procesora. No i tutaj przechodzimy na A U X, że, tak jak pokazywałem ten, ten przewód, że podłączamy ten przewód A U X i, i sobie włączamy też muzę. A optical, no to jest już jak mamy radio, które ma wejście na, na cinch od razu, to, to można, to, to wtedy z tego się korzysta. A ja korzystam z high level, czyli z sygnału wysokiego poziomu, czyli wyjść głośnikowych. I tak to jest podłączone. Plus jest podłączony do akumulatora. Idzie jak oryginalna wiązka. Ja Wam jeszcze w jakimś filmie to pokażę. Masę mam podpiętą też w fajnym miejscu. Nie mam podpiętą, podpiętej tam, gdzie, nie wiem, pas albo zamek klapy. No ja nie jestem akurat za tymi rozwiązaniami, wolę sobie jakieś fajne, ciekawe miejsce znaleźć. Schludne i żeby to nie było widoczne. No i to Wam pokażę jeszcze, jak będą jakieś inne filmy. To tak na tyle. Chciałem Wam pokazać, jak prosto można sobie podłączyć subwoofer. Jak mówiłem, wkleję Wam jeszcze te, ten schemat tej kostki, żebyście mogli sobie zobaczyć, które przewody do, od czego służą. No i działajcie, zakładajcie sobie subwoofery, granie i inne bajery. To na tyle w tym filmie.
Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć! I pamiętaj, zostaw łapę w górę i suba.